Czego nie lubią goście weselni? Chcesz wiedzieć? Oto 5 przykładów, które pokazują, czego tak naprawdę nie lubią goście na weselu. Zostań ze mną do końca, a na pewno kilka z nich rozbawi Cię do łez. Ja jestem Patryk, a to jest kanał Patryk z Niemiec. Tutaj jest plusik, kliknij go, by być na bieżąco z wszystkim, co ja tutaj publikuję. A mówię tu o Polsce, Niemczech, o ślubach, o najnowszych technologiach, o dzieciach, o szkole. Dlatego obserwuj to, bądź na bieżąco i jedziemy z tymi 5 rzeczami, 5 sprawami, których tak naprawdę goście weselni nie lubią na weselach. Pierwszą rzeczą, jakiej nie lubią goście na weselach, są pijani goście weselni. Tak, kiedyś 20-30 lat temu to była normalność. Właściwie co wesele był ktoś nawalony, najebany, jakieś awanturki. Teraz, jeżeli ktoś jest pijany, albo nawet lekko pijany, to już się na niego patrzy z pogardą. Już jest irytujący. Także pijani goście, najczęściej goście weselni nie lubią takich sytuacji, gdy jeden z gości jest naprawdę pijany. Kolejną sprawą jest długa uroczystość. Przeciągająca się uroczystość, czy to w urzędzie, czy w kościele, zmusza gości do przyjeżdżania na przykład pod koniec tej uroczystości. Nikomu się nie chce stać na długich kazaniach, na długich ceremoniach ślubnych w kościołach, więc goście, zwłaszcza ci z małymi dziećmi, przyjeżdżają po prostu na końcówkę takiej uroczystości do kościoła, czy też gdziekolwiek ten ślub jest zawierany. Numer 3 to długie oczekiwanie na jedzenie. Tak, z tym jest zawsze problem, bo w Polsce, bo mówimy tutaj o polskich ślubach, w Polsce jest tak, że goście po długiej ceremonii ślubnej, no są głodni, no Boże Święty, przyjechali na ślub, więc są głodni, nie jedzą w domu specjalnie, więc przyjeżdżają na ślub, żeby się najeść. Często tak jest. I w momencie, gdy ta ceremonia jest długa, przedłuża się, no to chcą jak najszybciej zacząć tą konsumpcję. A tu przyjeżdżają do restauracji, do sali ślubnej i zaczyna się wielka ceremonia powitania pary ślubnej, powitania rodziców pary ślubnej, pierwszy toast, jakieś życzenia, wszystko, co się przeciąga. A pamiętaj, że głodny gość to wkurwiony gość, więc lepiej to szybko uprościć i nakarmić gości, żeby była w miarę sympatyczna atmosferka na tym ślubie. Hałasujące dzieci to jest pozycja numer 4 wśród najbardziej nielubianych rzeczy na weselach przez gości weselnych. Dzieci biegające po parkiecie, biegające między nogami, chowające się pod stołami, plątające się wszędzie, no są irytujące i wielu gości wkurwia to. Naprawdę. Tu nie trzeba być jakimś nie wiadomo jakim odkrywcą, no że to irytuje. Nawet mało tego, Gości weselnych wkurwia to, że dzieci zaczynają beczeć. Jeżeli ktoś przychodzi na ślub z noworodkiem, z malutkim dzieciakiem, no to niektórych to irytuje. Tak? Płacz dziecka, krzyki, to potrafi być irytujące. Ostatnia, piąta rzecz, która bardzo się nie podoba gościom weselnym, to organizowanie ślubu w czwartek albo w piątek. Tak, no ja to rozumiem, bo żeby zorganizować ślub w weekend czy w sobotę, trzeba zarezerwować dużo wcześniej salę i te sale są oczywiście droższe w sobotę. A jak ktoś chce przyciąć takie koszty, no to ślubik w czwartek, w piątek. No i to się już gościom weselnym nie podoba, bo oni muszą przestawić swój grafik roboczy, że muszą wtedy zorganizować sobie jeden, czasami 2 dni urlopu. No, w wielu przypadkach ten urlop jest ciężko dostać, więc tu kwestia jest taka, że goście weselni nie są do tego zbyt przyjaźnie nastawieni. Wymieniłem Ci oto 5 rzeczy, które najbardziej wkurzają, irytują, denerwują gości weselnych. A jeżeli Ty masz jeszcze jakieś, napisz mi w komentarzu, co Twoim zdaniem, oprócz tego, co ja tutaj powiedziałem, wkurwia gości weselnych. Miałeś takie sytuacje? Dawaj znaka w komentarzu, tutaj plusik zaznaczaj, obserwuj po więcej i miłego ciao!